Dzisiaj zostanę żołnierzem. Oto mój set żołnierza. Zamiast hełmu rybaczki. Jakie rybaczki? Czapka fishermana. A siekiera po to, by ściąć drzewo. Uff. Wytrzymałe to drzewo. No cóż, nie będzie drewna. Smuteczek. Co poradzić? Nie ma drewna. Anyway. Zróbmy to. Nóż. Komandosa. Strzelba. Ja straciłem głowy? Oby nie. Strzelba. Jest. Darth Vader. Patrzą mnie to wąsty. Czapka. Jest. Walkie-talkie. Hello. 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 It doesn't work. Pistolet. Pięknie. Jesteśmy gotowi. Przynajmniej ja jestem gotowy. Tylko czemu czapki nie da się założyć? Skandal. Skandal, jak ja mam być żołnierzem bez czapki? Dobra, będę żołnierzem bez czapki. Jeszcze karabinek. Ale nie mam amunicji. A do tego mam amunicję? Co 7? Aha, okej, mam amunicję. Biegnijmy na zombiaki. Zombiaki nie będą miały żadnych szans. Ze mną. Z komandosem.
Dobra, idę. O, tu czaszka jest. Och, ja dawno tu nie byłem. Czy coś się zmieniło od ostatniego razu, gdy tu byłem? Zmieniła się tam ta karteczka. Albo po prostu byłem ślepy i jej nie zauważałem nigdy. Ale cóż, mapa. Dodatkowe leki, ekstra loot. Weapon chain. To wygląda dobrze. Misja rozpoczęta. Lekki przykuc. Misja rozpoczęta. Halo, Hans? Hans? Are you there? Hans? Ech, kabla nie ma. Co to był za dźwięk? Rewolwer. Puszka. Książka, sobie poczytam. Siema. Kłódka! W końcu będę mógł sobie zamknąć autobus na klucz. Tylko jeszcze pytanie, gdzie klucz? O. Będę szpajem. Spy.
I will back to you. Backstopper.
Your food or your life. Seems like an easy choice to make.
Okej.
Oh, you're gonna regret this! You sure this is what you want?
What? No tego się nie spodziewałem. Sobie wezmę to. Ech. Jeszcze to sobie może wezmę. Ech. To sobie wezmę. Ty co tam leż? Odpoczywaj sobie, ja ci tam nie będę przeszkadzał. Okej. Proszę mnie tu won stąd. Nie tyk. Naprawdę jestem takim złym szpiegiem? Czy ja naprawdę jestem aż takim złym szpiegiem? No ludzie, no. A ja teraz upuściłem nóż. Upuściłem nóż. To jest problematyczne. To jest bardzo Ilu was tu jest? Ja nie nadaję się za szpiega. Przecież w każdej we wsi już mnie słyszą. Muszę się stąd ulotnić. Ulotnić się muszę stąd, patrzą mnie to won.
Łyżka. Będę miał czym jeść żarcie. Co to było? A, to byłem ja. Okej. I understand. O, jakiś to jest pierwszy druk jakiś. Good sandwich. Słonik. Wiesz sobie tu leżcie. Ja wam tu nie przeszkadzam. Okej, bandaże. Good medicines. Pięknie. Zostaw ten nóż. Okej. Hehe. Hehe, Texas style. Hehehe. Hihi. Ramen. Więcej leków. Jeszcze więcej leków. Więcej zasobów i łyżka. I amunicja. Klej. Czy ja chcę klej? Ja se wezmę klej. Zapalniczka. O. Oh yeah. O. Dobra. Let's do this, gentlemen. Hello. Ja tu tylko zasobów szukam. Jebut. Ten stół mi się na oczach pojawił. Siekiera by mi się przydała. Znowu. Jakieś pałąki jeszcze tu wystają.
Mam drewno i nie zawaham się go użyć. Wszystkie zombiaki proszę tam iść. Taśmy se wezmę. Od dzisiaj to jest moja broń. O nie! Won mi z tym. Okej. Ale jestem niski. O, urosłem. Amunicja. Se wezmę. Purito. Se wezmę. Halo, stary, możesz może otworzyć to? Możesz otworzyć? Tak, tu otwórz. No, otwórz mi to. Otwórz mi to, o mor. Ile was tu jest? Game over.
Let's do this Texas style. O, właśnie tak. Już? Wszyscy? Oddawaj mi to. Która godzina? To czas, by włączyć sobie niewidzialność? Jako spy? Hello? Hello? Śrubokręt. I pełno żarcia, o to właśnie chodziło. I ładny obraz. To mi dajcie, to mi dajcie, to mi dajcie, to mi dajcie. <gasps> O nie. A lot of stuff. Wypadł mi z tym burrito. <gasps> Hihi. Kolekcjonuję te batoniki. No mi z tym dawać mi batonika. Otwarte. Hello. Drzwi go zjadły. Normalne. I need more medicines. I don't want that. A lot of stuff again.
Co tu w ogóle jest? Latarkę mnie pan tu daje, a zapalniczka. Znowu jestem taki malutki. Wait. Puszki zawieszone? Czy tu były druty kolczaste? To znaczy, że ktoś tu mieszka? A ja się zakradam? Jakby nigdy nic. O nie. Dobra, trzeba iść do chałupy. A jeszcze sobie drugą rączkę do kompletu. A, dobra tam. Lolol. Dobra, wracam do chałupy. Gdzie tu jest wyjście? Tu jest wyjście? Przepraszam, pomyliłem drzwi. Widział pan może wyjście? Kurczę, no nie da się z nimi dogadać. No po prostu się nie da z nimi dogadać. Gdzie są tu drzwi wyjściowe? Ej. Chyba znalazłem drzwi wyjściowe. Tylko że są zamknięte.
Nie. Nie. Muszę się stąd ewakuować. Wyjście tu jest jakieś. Okej. Koniec bycia komandosem. Coś mi to nie wychodzi. Miało być cicho i szybko. A jest głośno i bardzo wolno. Czy tu jest wyjście? Czy tu jest wyjście? Mordę jeża, którędy do domu?
Finish it quick! I hate doing this, but I have to.
Którędy do domu? Ja się na komandosa nie nadaję. Którędy to do domu? Halo? Tam. Daj mi coś do domu. Dajcie mi coś do domu. Tędy. One way. Chyba tędy. Jest łódka. Nie nadaje się na komandosa. Ale jest łódka. Pora wrócić i podsumować, co my tu mamy. Okej. Pora podsumować wynik i podliczyć punkty. I zobaczyć, czy się nadaje na komandosa, czy nie. Jakiego świetnego komandosa, czy takiego niezbyt ogarniętego komandosa. To wszystko się zaraz okaże. Ten kamień tu był?
Dobra. Siekiera. Zejdź tu. Nóż. Kolejna siekiera. Podsumujmy. Mamy telefon od Hansa. Mamy kilka box of stuff. Mamy takie żółte i takie brązowe. Mamy batonika. Mamy trochę soczku. Mamy książkę, nie będzie mi się nudzić. Drewno. Więcej soczku. Wino. Bułeczkę mamy. I zamki dwa. Znaczy to jest zamek. W sumie. Karabin bez zamka i kolby. Mamy więcej drewna. Więcej soku. Mamy tuńczyka. Mamy kłódkę do autobusu. Mamy więcej box of stuff. Więcej drewna. Słonika. <gasps> Coś ty, słoniu, narobił! Wynocha, wymienię się na domestosa. No i co ja teraz butlą mam zrobić? <gasps> Wino mi wypił słoń. Mamy paczkę przyjaciół szpiega. Kolejny karabin bez kolby. Kilka bandaży mamy. Łyżkę. Łyżkę mamy. Można sobie zjeść tuńczyka. Mamy zupkę, więcej staffu. Gumbo jakieś. Nie wiem, zupka jakaś pewno czy coś. Mamy ramen! Odłożę to tu. Mamy kawałek pistolecika. Kawałek beretty. Wracaj tu. Trochę leków. I łyżkę, by zjeść tuńczyka.